Uzasadnij, że liczba 137 do potęgi ósmej minus 119 do ósmej jest podzielna przez 2 do 11. Więc tak, będziemy korzystać z wzoru skróconego mnożenia. Będziemy korzystać z wzoru na różnicę kwadratu, czyli a do kwadratu minus b do kwadratu to jest a plus b razy a minus b. Dobrze, więc najpierw przepiszmy sobie przykład 137 do ósmej minus 119 do ósmej. To tak, rozpiszemy sobie na 137 do potęgi czwartej minus 119 do potęgi czwartej razy 137 do czwartej plus 119 do czwartej. Teraz ten nawias rozpiszemy sobie jako 137 do drugiej minus 119 do drugiej i tutaj 137 do drugiej plus 119, 119, 119 do drugiej, a tutaj bez zmiany 137 do czwartej plus 119 do czwartej. Dobrze, teraz ten iloczyn rozpiszemy sobie jako 137 plus 119 i teraz 137, tutaj mamy plus, a tu będzie minus 119 i dwa pozostałe, czyli 137 do kwadratu plus 119 do kwadratu i mamy 137 do czwartej plus 119 do czwartej. Tutaj jest jedynka. No dobrze. Więc tak, z pierwszego nam wyjdzie 256, z drugiego wyjdzie nam 18 i dwa pozostałe sobie przepiszmy. Plus 119 kwadrat, 137 do czwartej plus 119 do czwartej. Dobrze, więc 256 to jest 2 do ósmej i razy 2 razy, tutaj mamy 18, nie 19, razy 9, 2 razy 9.
A dwa pozostałe nawiasy sobie przepiszmy. 137 do drugiej plus 119 do drugiej, 137 do czwartej plus 119 do czwartej. No dobrze, więc teraz mamy już 2 do dziewiątej razy 9, 137 do drugiej plus 119 do drugiej, 137 do czwartej plus 119 do czwartej. Na tym etapie można wykazać, że liczba ta jest podzielna przez 2 do 9, ale my chcemy wykazać, że ta liczba jest podzielna przez 2 do 11 i teraz będziemy musieli wykonać pewne przekształcenia związane z wzorami skróconego mnożenia. Ja proponuję skorzystać z wzoru na kwadrat różnicy, aczkolwiek równie dobrze można skorzystać z wzoru na kwadrat sumy. Czyli tak, kwadrat różnicy to jest a minus b do kwadratu. I co to jest? To jest a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Jak warto sobie zauważyć i jest to możliwe, to mamy a kwadrat i mamy b kwadrat, ale nie mamy środkowego wyrazu, więc musimy obustronnie dodać 2ab. I teraz nasz wzór skróconego mnożenia przekształcony wygląda w następujący sposób. A minus b do kwadratu plus 2ab równa się a kwadrat plus b kwadrat. Teraz skoro już mamy wyprowadzony wzór, to sobie z niego skorzystajmy. Czyli tak, na początek mamy 2 do dziewiątej, bo tego nie robimy, to to przepisujemy. 2 do dziewiątej razy 9 i tutaj mamy tak 137 minus 119 do kwadratu plus 2 razy 137 razy 119. I teraz mamy drugi nawias. Tutaj on będzie wyglądał podobnie, ale trochę inaczej i będzie wyglądał w taki oto sposób, czyli będzie tutaj 137 do kwadratu minus 119 do kwadratu. Całość będzie do kwadratu i plus 2 razy 137 do kwadratu razy 119 do kwadratu. Dobrze.
Tutaj jest wzór skróconego mnożenia, to z tego skorzystamy, a tutaj możemy to sobie obliczyć. Czyli mamy tak 2 do 9 razy 9 i tutaj mamy tak 18 do kwadratu plus 2 razy 137 razy 119. A tutaj będziemy korzystali z wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów, a potem również na kwadrat różnicy. Czyli tak, mamy taką sytuację, że mamy tak 137, to sobie rozpiszmy najpierw różnicę kwadratów. 137 minus 119 do kwadratu i teraz mamy 137 plus 119 do kwadratu. I teraz mamy to, czego nie obliczaliśmy, czyli to 2 razy 137 do kwadratu razy 119 do kwadratu. Dobrze, więc skoro już mamy to, to sobie tak tutaj przepiszemy, a my będziemy działać na samym prawie końcu. 18 sobie rozpiszemy na 2 do drugiej razy 9 do drugiej i tutaj będziemy mieli 2 razy 137 razy 119. Tutaj będziemy mieli tak 18 kwadrat, a tutaj będziemy mieli razy 256 kwadrat plus 2 razy 137 kwadrat razy 119 kwadrat. Dobrze. Na tym etapie możemy już sobie zacząć z pierwszego nawiasu wyłączać dwójkę. Czyli mamy 2 razy 9 do drugiej plus 137 razy 119, a z drugiego tak samo 18 do kwadratu to jest nic innego jak 2 do kwadratu razy 9 do kwadratu, czyli też sobie wyciągnijmy jedną dwójkę i będziemy mieli 2 razy 9 do kwadratu. I tutaj będziemy mieli plus, nie, jeszcze nie plus, tylko tutaj będziemy mieli tak to, czyli razy 256 do kwadratu. I teraz już to sobie będziemy przepisywać, czyli plus 137 do kwadratu razy 119 do kwadratu, dlatego że dwójkę sobie wyłączyliśmy.
Przed nawias. No dobrze, to teraz już mamy taką sytuację, że mamy 2 do dziewiątej razy 9 razy 2 i teraz ten nawiasik pierwszy 9 do kwadratu plus 137 razy 119 i tutaj drugi, czyli mamy 2 razy 9 kwadrat razy 256 plus 137 kwadrat razy 119 kwadrat. I teraz mamy tutaj dwójkę, tutaj dwójkę i tutaj 2 do dziewiątej, więc wykładniki sobie dodamy. Więc mamy 2 do 11 razy 9 razy 2 razy 9 do drugiej plus 137 razy 119. I tutaj mamy tak 2 razy 9 do drugiej razy 256 też do drugiej plus 137 kwadrat razy 119 kwadrat. I z racji, że 2 do 11 jest iloczynem tej liczby, to cała liczba jest właśnie podzielna przez 2 do 11, czyli co należało wykazać. I na tym kończymy ten dowód.